Cześć wszystkim, e, witam Was na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem Was zabrać e, w całkiem ciekawe miejsce. Nieopodal mojego domu w Polsce jest e, około dwóch kilometrów, myślę, od domu, może nawet mniej. E, jest opuszczona pasieka z pszczołami, albo bez pszczół, w sumie zaraz zobaczymy. E, w tamtym roku, nie pamiętam ile tam jest uli, ale w tamtym roku o tej porze, e, jak tu byłem, to w jednym ulu były jeszcze pszczoły. No i postanowiłem, że wpadnę dzisiaj na tą pasiekę i pokażę Wam, jak to miejsce wygląda, co jest w ulach, przynajmniej tych pustych, bo nie jestem ubrany w żaden sposób, czy po prostu latają pszczoły. Pasieka jest opuszczona już od wielu lat. Ule zaraz sami zobaczycie, jakie są, są porobione z takich starych płyt. To znaczy pewnie były porobione z płyt nowych, ale o, jesteśmy już. Ale ule same w sobie są bardzo stare. Ale zaraz zobaczymy, czy coś tutaj się dzieje. Nie wiem w ogóle, co to jest za typ ula. Jeżeli ktoś z Was wie, co to za ramka. He, nie widzę żadnego ruchu nigdzie. A w tamtym roku w tym ulu były pszczoły. No, nic nie widzę. Prawdopodobnie opadły. O, zobaczcie, tak wygląda rameczka. Co to za typ ula? Napiszcie w komentarzach. Bardzo wysokie ramki. Widzicie, ule zrobione z takiej zwykłej, zwykłej płyty wiórowej. Widać, że swoje przeżyły. Taka płyta raczej też nie, nie gwarantuje długiej żywotności takiego ula. O, tutaj jeszcze widzicie, można zobaczyć e, wosk. Jakby ktoś sobie chciał, to mógłby przetopić. Tutaj nic nie ruszam, nic nie zabieram. Tylko przychodzę zobaczyć, jak to wygląda. Tu chyba jakby takie ule odkładowe albo coś. To wygląda na daszki. Tak, daszki. Tutaj ktoś miał odkładowe siatki. Zobaczcie. No, mnóstwo jeszcze plastrów. Pewnie troszeczkę wosku by z tego wytopił. One chyba są troszeczkę bardziej porozwalane niż w tamtym roku. Ten ul w ogóle wygląda, jakby się zawalił. Nie wyglądał tak wcześniej, mi się wydaje.
Widzicie? Tutaj też taka płyta od... O, siatka. Z dziurą już. Tutaj świeży plaster. Nieprzeczerwiony. Podkarmiaczka. Jak tu było nalewane? No, z góry jest. Tutaj ul, tu też podkarmiaczka. Wygląda na to, że ktoś miał je do, do zimowni i później coś nie poszło. Wiecie, różne sytuacje mogły się stać. Mógł pszczelarz, pszczelarz umrzeć lub coś podobnego. Lub po prostu pszczoły nie przezimowały i ktoś sobie dał spokój. Widzicie, tutaj kolejny ul. Takie dosyć grube ścianki. Tutaj jest płyta, tu jest chyba styropian. I taka cieniutka płyta. Hmm, fajnie do takich relikwii zajrzeć. Tutaj jest kolejny ul. O! <laughs> Już widzę, co tutaj jest. Patrzcie. Kopiec. Mrówki zrobiły sobie mrowisko. Dobra, polecimy tutaj do kolejnego ula. O, tutaj już tak troszeczkę. Myślałem, że to klepki, a to, to jakaś obitka dziwna. Tutaj to wygląda całkiem spoko. Założę ten daszek na górę. Bo szansa, widzicie, tak to wygląda. Ramki puste, podkarmiaczka, trochę liści. Jak będzie założony dach, to jest szansa, że tu przyleci rójka. Bo co ja w tamtym roku widziałem w tym ulu, to pszczoły wlatujące pod dach. Tu był całkiem duży ruch. I to wyglądało tak, jakby rodzina opadła, a później po prostu nowa się wprowadziła, bo już uwiązała się nie na ramkach, tylko pod dachem. Ja spróbuję tam tutaj zajrzeć. Tu ktoś te pszczoły zabrał. Patrzcie. Widzicie? To wiem na sto procent, że one były... Bo teraz dach ściągnęliśmy w ten sposób. Widzicie? Tutaj były uwiązane te pszczoły, które widziałem w tamtym roku, ale one były uwiązane po tej stronie, czyli ktoś założył dach na odwrót. No ale może i dobrze, nie? Ktoś je zabrał i... Widzicie? Tutaj jaki plaster jest dobudowany i to nie pasuje. To jest po... To powinno być tak, w taki sposób.
No. Ktoś je zabrał. Tutaj chyba miejsca też nie miały wystarczająco, bo widzicie, gniazda całkiem małe. Miały tylko tą małą przestrzeń. No później mogły pójść na ramki, ale i poszły, widać. Widzicie, na ramkach jest też troszeczkę zabudowy. Czekajcie, się to postaram odłożyć wszystko na miejsce, żeby... Ach. Może jeszcze coś przyleci. Eee, zobaczmy jeszcze, bo tutaj widzę tam jeszcze jakieś ule. Tu już chyba wszystko zobaczyliśmy. Tak, tutaj założyliśmy dach. Ja bym jeszcze na jakiś ul założył dach, jeżeli one jeszcze mają. Tak, tutaj jest jeszcze ul z dachem. Ja go założę. Może jak za rok wrócę, dam jakieś pszczoły. Nie potrzebuję ich, ale chętnie bym po prostu poobserwował. Najzwyklej. Mm, zaraz, tutaj jest dach. Jeden. Oj kurczę, no już takie te dachy, wiecie, w rękach się rozwalają. A połobite, do góry nogami leżały. Ciekawe mnie, co to za... za typ ula. Ja nigdy na takich nie gospodarowałem. My zawsze mieliśmy tylko wielkopolskie. I no i ja teraz mam te w Anglii, które widzieliście. O. No i wszystkie ule. A przynajmniej prawie wszystkie. A czemu by jeszcze tym nie założyć daszków? Bo zakładam, może takie lekko podchylone. I zobaczymy, co zostaniemy na drugi rok, jak nagram kolejny odcinek z tego miejsca. Tutaj też daszek. A, tutaj kolejny daszek. To jest daszek od tego ula, ale kij, dobra. <clears throat> Nie będę, będę go już tykał. <clears throat> Zajrzymy jeszcze do tych uli tutaj. No, te ule już raczej raczej już nigdy nie będą w użytku. Zresztą tamte też. Ale tak jak mówiłem, widzicie, jest styropian w ściankach. Tu wygląda na to, że były dwa ule.
No i nie ma żadnego. Fajne miejsce, zaraz wam pokażę, bo to jest taki lasek. Zaraz wam pokażę z daleka. O, i to jest w tym lasku. Tutaj już jest droga. A dosłownie gdzieś tutaj mieszkam ja. Czyli no myślę, że półtorej kilometra jest. Mój brat, który prawdopodobnie będzie odcinek, oglądał odcinek, on wie najlepiej. On tutaj biega <clears throat> w tym kierunku, to, to pewnie wie, ile mu pokazuję. E, szkoda, że nie było pszczół, bo miałem pomysł taki, że jak będą pszczoły, to nagram e, nagram, ubi, ubi, przyjadę, ubiorę się i nagram odcinek z tego, jak to wygląda w tych ulach. Ciekawiło mnie, czy te pszczoły tam już e, żyją latami, czy nie. No ale widzicie, nie poradziły sobie. Ale kto wie, może coś przyleci w takich, do takich starych uli z plastrami. Lubią przylatywać pszczoły. Dobra, ja kończę. E, nie wiem, czy jeszcze coś dogram u nas na podwórku, bo będę wracał do domu, e, czy nie. A ja się w tej chwili z wami żegnam i no i zobaczymy. Hej. Tak swoją drogą, e, wszechobecna nawłoć. Nie widać na niej pszczół. Pszczoły są blisko, no bo przecież mojego ojca pszczoły, ale ogólnie nie widzimy na tej nawłoci tutaj nigdzie w okolicy, okolicy żadnego, żadnego oblotu pszczół. Nie wiem, czy to jest ten inny gatunek, bo słyszałem, że są jakieś dwie odmiany. Czy co? U ojca pszczółki oblatują. Zobaczmy, co się dzieje przy ulach. No, taki słaby oblocik raczej. O tej godzinie. Jeszcze jest rano. A wiecie, pożytków też już nie ma za wiele, przynajmniej tutaj na tych terenach. Jakieś tam małe ilości nawłoci, na której nie widzimy pszczół. No i jest trochę takich dzikich, dzikich kwiatów, ale ogólnie to już koniec. Pszczoły są podkarmiane. Więc myślę, że już więcej nic nie będzie w tym roku. Chyba w tamtym roku ojciec miał takie zaskoczenie, że ktoś coś gdzieś dosiał, coś zakwitło, o czym nie wiedział i, i był jeszcze miód dosyć późno, ale w tym roku nic na to nie wskazuje. Dobra, ja kończę odcinek. Na pewno będę coś jeszcze nagrywał na tym urlopie. Tak więc zostańcie ze mną. Cześć.